Uwaga, ogłoszenie parafialne. Otwieram nowy kanał na YouTube pod tytułem,
A po co mi to granie?
na którym będę się dzielił razem z wami moją przygodą w granie w różnego typu tytuły ze stajni Nintendo, czyli na przykład w Mario Kart. I tutaj będzie wyskocznia, tak, o, pięknie. Seria,
A po co mi te gwiazdki?
w której po prostu staram się zdobyć 4 pierwsze miejsca w różnych nowych wyścigach właśnie w Mario Kart. I tu hamulec! Ajajaj! O Jezus! O, jeszcze coś. Mhm, no tak, jeszcze poproszę jakiś dodatek. Tu jest skrót, podskok i cyk. O, chyba to tak działa najlepiej. Nie przejdę tego, nie? I ja pierdykam, no. Czy też po prostu na przykład podzielę się z wami swoją przygodą grania w najnowszą Zeldę Tears of the Kingdom. Jesteś wolny! Uuu! No, dawaj, dawaj, dawaj. Op! Oż kurde, zaraz. I... O, umarłem. O, i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, je! Pomszczony! Nie ukrywam, że na kanale mogą się również pojawić różne inne gry, na przykład coś z moich ulubionych Pokemonów, które naprawdę bardzo dużo godzin w życiu grałem, ale uwaga, bardzo nie lubię Pikachu. Jest o tyle więcej fajniejszych Pokemonów, czy też może po prostu inne, luźniejsze materiały. Kanał stworzyłem właśnie po to, żeby mieć takie miejsce, gdzie mógłbym wrzucać coś, co nie jest do końca związane z matematyką, takie bardziej luźniejsze filmy i materiały. Także wszystkich zainteresowanych śledzeniem moich poczynań, jeśli chodzi o gry ze stajni Nintendo, zapraszam do subskrypcji kanału A po co mi to granie? Mogę wam powiedzieć, że dzisiaj o godzinie 18 pojawia się nowy film na kanale. Jako rozgrzewkę uznałem, że spróbujemy sobie zdobyć 4 gwiazdki na 200, czyli na największej prędkości pierwszej planszy w Mario Kart. Także zapraszam zainteresowanych, którzy chcą zobaczyć coś, co było trudniejsze dla mnie niż niejedno zadanie z matury rozszerzonej z matematyki. Także wszystkich zainteresowanych zapraszam. Nie przejdę tego, nie? A przy okazji, ponieważ wiem, że dzisiaj mieliście zakończenie roku szkolnego, wszystkim życzę wesołych i udanych wakacji. Oczywiście możecie się na tym kanale od września spodziewać znowu tutaj kolejnych materiałów związanych z matematyką. Natomiast na czas wakacji myślę, że najprawdopodobniej, nie mówię, że nic się nie pojawi, bo może się coś pojawi, natomiast raczej więcej materiałów będzie na tym nowym kanale. Także wszystkich zainteresowanych jeszcze raz zapraszam do subskrypcji i co? Widzimy się w Mario Kart. No i również zapraszam Was na Discord, bo tam również uruchomimy taką sekcję dla graczy, dla tych, którzy będą się chcieli na przykład podzielić swoimi wynikami, a ogólnie otworzymy nowy wątek związany właśnie z bardziej luźną tematyką na Discordzie. Szachy, konkursy, czy też po prostu gry różnego rodzaju. Także jeszcze raz udanych wakacji. Ze wszystkich, którzy pisali w tym roku, czy też matury podstawowe rozszerzone, czy też po prostu egzamin ósmoklasisty, jestem mega dumny, bo na pewno włożyliście w to najwięcej energii, ile byliście w stanie. Miłego wieczoru, weekendu życzę i do usłyszenia i do zobaczenia.
A po co mi to granie? Uuu.
A, i dziękuję wszystkim za wsparcie tego kanału przez przysłowiową kawusię. Jest mi bardzo, ale to naprawdę bardzo miło. Do zobaczenia!